Witam was ludzie, dzisiaj są ze mną. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Bartek, czyli kotek.
Aha, i?
C.
Kuba.
A jest jeszcze taki jeden Kacper chyba.
Kuba, weź trochę podgłośnij się.
No właśnie. Ej, Kacper, jesteś czy cię nie ma?
Lepiej.
Dobra,
To?
Lepiej?
no. Dobra, jesteś
Lepiej, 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 dobra.
Lepiej.
Kacper, a ja oczywiście jestem was
Dobra, bawimy się w Berka Zabijakę.
Dobra, to.
zajebisty Wilk 17.
Zasada... Dajcie mi coś powiedzieć, ludzie, dajcie mi coś powiedzieć.
Tak, teraz już tak.
Adam... Dobra. Bawimy się w Berka Zabijakę, Adam, wracaj się tu do mnie.
Już jadę, pijakus.
Wracaj się tu do mnie.
Ej, Bartek.
Zasady zabawy są takie. Dwa isy, is trójka i is ósemka ścigają dwie BT siódemki. Jak my zginiemy, oni wygrywają.
A możemy strzelać?
Tak, właśnie macie strzelać. I macie nas szukać po mapie.
To Bartek,
A my nie wiem. Gdzie jedziemy?
rozdzielamy się. Hm?
Dobra, dawaj. Ty w inną stronę, ja w inną.
To zaczekaj, ej, może najpierw jedzie...
Pędź szybko! Pędź szybko, idioto! Jedź!
Nie mogę szybciej.
Zajebistość.
<laughs> Szczerość.
Dobra. Już było blisko. Uciekaj!
No wiesz, silnik musiał się trochę rozgrzać.
Uciekaj, zagadaliśmy się. Zagadaliśmy się.
To oni po prostu niesprawiedliwie
Czy ty masz stakowy silnik, czy mi się zdaje?
Nie wiem.
Masz wymaksowany, czyli silnik na sam już ten końcowy?
Nie wiem, a co? Mogę zobaczyć.
No bo jeśli tak, to masz najlepszy silnik, jaki możesz i jesteś bardzo szybki, a jeśli nie, to jesteś bardzo powolnym czołgiem. I mają cię na shota.
Ile ładuje ten najlepsze działko?
Nie wiem nawet.
Jeśli chcesz o to pytać, to nie pytaj się nas, tylko pytaj się pijaka.
Nie, ja wiem, kogo on się...
No pytam, jak...
Ale o co?
Ej, niech on się spyta wujka Google.
Ale o co chodzi?
Boże, też tak mówisz? Mój wujek tak mówi.
Na serio?
Tak, mój wujek tak mówi i ciągle to mówi. Chcesz coś wiedzieć? Wujek Google przecież istnieje.
To powiedz mu, że...
Nic nie chcę dosłownie powiedzieć.
Ej. To słuchaj, to powiedz swojemu wujkowi, że jest naprawdę mądry. Nie, na serio, bo tylko mądrzy ludzie tak mówią.
Wiem, że jest mądry. Był w wojsku marynarzem. <laughs>
No, to pewnie wtedy dużo pił.
Cham. Nieprawda, to jest tylko stereotyp. To nieprawda, że marynarze pili.
Prawda, bo to prawdzi...
To tylko stereotyp. On jest marynarzem, nie, był marynarzem, a nie piratem.
Bartek, a ty w ogóle mnie widzisz?
Tak, patrzę się na ciebie.
A może pijaki?
No, nikt was nie widzi na razie.
Boże, Kuba, jesteś strasznie cicho.
No wiem, bo mam słabe mikro i muszę sobie
Ej.
Nie ma wbijania na bazę, nie ma kapa. Macie nas szukać.
No właśnie.
Nie kapuję, ja po prostu muszę przejechać, nie chcę mi się jechać naokoło.
A raczej tylko jego.
Ej, a potem ktoś inny, na przykład
Bartek, zgadnij, co zrobię.
Ej, weź się zabij.
ucieka.
Ej, Adam, weź się zabij tą BT7 i jeszcze raz zaczynamy zabawę. Dobra, nie muszę go prosić. Widzicie, jaki Adam jest miłym kolegą? Nie trzeba go prosić. Trzeba raz tylko powiedzieć.
Mi wiele razy nie trzeba powtarzać.
No, widzicie, jaki dobry kolega?
No ej.
No zaraz jeszcze raz zaczniemy, bo mnie za szybko zabiłeś.
No właśnie. W ogóle kiedy my nagramy tego War
Dobra, dawaj jeszcze raz. Dawaj.
Czekajcie.
No nie ma.
Thundera, Bartek?
Nie ma czołgu zmieniania. Nie, won z tym czołgiem.
Zaczynam.
Nie.
Ej, w ogóle Bartek, mam dziwne przeczucie, że już...
Nie, won z tymi czołgami. Mają być isy.
Bartek. Mam już dziwne przeczucie, że skoro znowu nagrywamy WOTA, to nie zdążymy dzisiaj nagrać War Thundera.
Co? No. Właśnie, ja się dziwię, dlaczego ty...
No to nagrajmy War Thundera.
No co?
Dawaj.
Chodźcie na WT.
No dawaj tego isa.
Jo, ja jestem prędkości ISA 8.
Chodźcie na WT.
No nie, bo my będziemy chcieli jeszcze raz po prostu pograć i zaraz idziemy dopiero. To ty idź już tam se graj, ja...
No właśnie.
Dawaj tego Isa trójkę, dawaj Isa trójkę.
Ja jestem już na WT. Ja jestem jakby co już na WT.
No ale to jest bez sensu, bo to jest takiego samego tego. Takie same
No spoko.
Dawaj Isa trójkę, nie ma
prędkości. Ej, jak jestem sam, to
No dobra, Jezu.
Hellcata.
może sprawiedliwiej. Wilk, weź bitwę.
No dobra, no to sprawiedliwiej. No dobra, niech ci kurwa będzie, ja pierdolę.
Jezu.
Pierdolę.
I taki to jest ogar na moich nagraniach.
Właśnie, nie? Ja się dziwię, jak ty to nagrywasz. Na pewno się to widzom nie za bardzo podoba.
No gdzie ja tam, gościu, powiem ci szczerze, że ja
Ej, to weź wywal pijaka, ej, to weź wywal pijaka na razie.
już to zrobiłem.
Na razie w ogóle z konfy. Z konfy wywal.
Nie, aż takim chamem nie będę.
Nie no, zaraz do niego zadzwonimy. To jak będziemy na War Thunderze, to zadzwonimy przecież, nie?
No dobra.
Nie no, nie wywalajcie z konfy.
No dobra, nie wywalam.
Czemu?
Dobra, Bartek. Spieprzamy za mną.
Dobra, uciekamy. Uciekamy już. Nie, nie, musimy się rozdzielić.
Za mną chodź. Na pewno?
Uciekamy, gdzie pieprz rośnie teraz. Tak.
No dobra, niech mi się tylko silnik rozgrzeje.
Uciekamy. Już od razu. Więc nie masz co nas na mapie, na bazie nas szukać.
To ja sobie kolor.
No właśnie.
WTF? Za chwilę.
O, Stalingrad.
Czy ty umiesz w ogóle pisać War Thunder? Mówi się WTF.
Co? Ale ja nie pisałem. Jaki debil.
Cię robił.
Ty pisałeś, bo to jest przeciwnik. Wyświetli mi się przeciwnik, że to napisał.
No właśnie, mi też.
I jeszcze na biało, czyli na tabie to napisałeś.
No.
Pisałem wytyfy.
Aha, wytyfy.
Nie urtaty. No.
Ej, właśnie, Kacpera, War Thundera?
A ty masz w ogóle War Thundera?
Nie. Nie będę grał.
A, szkoda.
To ściągnij.
Właśnie chciałem mówić.
To se ściągnij. To se ściągnij, to będziesz z nami nagrywać. Będziesz uważany za prokoksa.
Jo, tylko Bartek.
Boże, w nogi!
Ej. Bartek.
Ja pierdolę! Jak ty tu wjechałeś?
Tylko... Bartek, słuchaj, mam propozycję. Uzgodnij ze swoim tatą pobranie skilla.
<laughs>
Czemu? Już masz skilla?
No, niedługo z niego też będę nagrywał. Jo, i ja...
A to spoko, ja nie będę miał skilla, bo za dobrą grafikę ma ta gra. Nie będę go miał. Będzie się tak wieszać mi cholernie, że się nie opłaca w niego grać.
Spoko, ej, w ogóle wiecie co, ludzie? Ja jestem zarąbisty. Miałem w planie...
A zresztą ty miałeś sobie ściągnąć Neverwinter. Miałeś sobie Neverwinter zrobić.
Mam to, no nie, ale mi nie działa.
A zaktualizowało się chociaż?
Nie pamiętam. Jutro to włączę.
A pisze ci ścieżka? Pisze ci na żółtym kwadracie aktualizacja, a na drugim pisze ci tego ścieżka?
Nie wiem, chyba jo.
No to się aktualizuje.
No dobra, no to jutro to zrobię. No i w sumie to chyba będzie koniec nagrania.
No.
No dobra, ludzie.
Idziemy na War Thundera, ludzie.
To na razie.
No.